Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Poradnika Komputerowego Seniora. Obsługa telefonu z systemem Android. Dziś pokażę, jak ustawić lub zmienić blokadę ekranu. Każdy telefon możemy zabezpieczyć przed niepowołanym użytkowaniem przez osoby trzecie, nakładając na ekran blokady jakiś typ zabezpieczenia. Może być to hasło, może być to PIN, może być to taka łamigłówka, a nawet odcisk palca czy yy, nasz wizerunek. Yy, do tego celu yy, musimy wejść w ustawienia. I tutaj w ustawieniach, mniej więcej w środkowej części, szukamy takiego trybu, jakim jest ekran blokady. Tutaj w tej części ustawień możemy różne rzeczy ustawić dla ekranu blokady, czyli tego, co się pojawia po odbezpieczeniu yy, za pomocą bocznego przycisku zasilania. Natomiast w górnej części tej sekcji mamy typ blokady ekranu. I tutaj yy, niebieską czcionką pod tym typem blokady ekranu jest pokazany, jaki w tej chwili na moim telefonie jest tryb blokady ekranu. Akurat przyszedł mi S M S w międzyczasie. Yy, Na moim telefonie w tej chwili jest tryb blokady ekranu przeciągnij, ale zobaczymy, jakie mamy jeszcze inne tryby do wyboru. Pojawiają się na tym telefonie następujące możliwości. Przeciągnij, czyli tylko przesuwam palcem po ekranie. Jest to tak naprawdę brak zabezpieczeń. Później mamy możliwość ustawienia symbolu, kodu PIN, hasła lub w ogóle nawet jest brak jakiegokolwiek typu blokady, a także biometria. Oczywiście pojawi się to tylko wtedy, kiedy nasz telefon ma takie funkcje. To jest możliwość odbezpieczania telefonu za pomocą jakby zdjęcia naszej twarzy lub za pomocą odcisku palcu, palca. Ja może pokażę, jak wygląda drugi z, druga z opcji, to jest symbol.
W trakcie odbezpieczania ekranu będziecie mieli takie właśnie dziewięć kropeczek, które należy połączyć według wzoru, jaki sobie w tej chwili możemy nadać. Przeciągając palcem tutaj w jakiś tam symbol na przykład. Ja tutaj nie będę tego w tej chwili wykonywać, natomiast ja, jeżeli nadam sobie tutaj jakiś symbol łączenia tych kropeczek, muszę ten symbol zapamiętać. Na czerwono pojawia się komunikat, że jeżeli zapomnę, jak, w jaki sposób łączyłam te kropeczki, będę musiała zresetować cały telefon, a wszystkie dane, które na nim są, czyli na przykład historia połączeń, es em esów czy galeria ze zdjęciami, prawdopodobnie zostaną usunięte. Więc niestety yy, zapom- za-, zapomnienie yy, tego, w jaki sposób yy, odblokowujemy nasz ekran w telefonie, no może nieść ze sobą dosyć yy, duże konsekwencje. Także ja tutaj z tego zrezygnuję na razie i pokażę, jaki może być kolejny tryb, yy, typ blokady ekranu. To jest kod PIN. To zabezpieczenie jest już średnim zabezpieczeniem, zresztą tak samo jak łączenie tych kropeczek. Tutaj ustalamy sobie czterocyfrowy kod PIN. Najlepiej, żeby cyfry się nie powtarzały i nie były one w jakiś sposób z nami powiązane, czyli na przykład, żeby to nie był dzień i miesiąc naszego urodzenia, czy też rok urodzenia. Jakieś cztery cyfry najlepiej, żeby się nie powtarzały. I tutaj tak samo, jeżeli zapomnimy ten kod PIN, to niestety po restarcie trzeba zres-, zrestartować, zresetować telefon i wszystkie dane zostaną usunięte. Ja się tutaj wycofuję z tej części. Mamy jeszcze hasło i tu już jest to oznaczone jako wysoki poziom zabezpieczeń. Hasło w odróżnieniu od kodu PIN musi, y, musi się składać z minimum czterech znaków, więc może być dłuższe. I tu już w haśle pojawiają się również oprócz cyfr jeszcze litery. No i tak samo, jeżeli zapomnimy hasła do telefonu, do odblokowania, ym, ekranu, pozostaje nam tylko zresetować telefon, a wszelkie dane zostaną usunięte. Mamy tu jeszcze opcję biometrii, czyli ustawienie, y, twarzy, ym, ale jeżeli, nie wiem, panowie, y, nagle będą, y, zgolą wąsy albo zdecydują się na zarost, czy też założymy okulary, może być tak, że telefon nie rozpozna naszej twarzy.
Nie wiem, czy jakiś mocny makijaż mógłby też sprawić, że niestety nie odblokuje się nasz ekran. Więc no nie jest to chyba dosyć dobra metoda zabezpieczenia. Myślę, że dosyć dobrą metodą zabezpieczenia jest odcisk palca, czyli tutaj w trakcie tej metody, akurat w moim przypadku na tylnej części telefonu jest miejsce na to, żeby odcisk palca tam jakby zostawić jako wzór i później tym odciskiem palca będę odblokowywać telefon. No wtedy trzeba oczywiście zapamiętać, który to był palec, ponieważ linie papilarne na każdym palcu są niepowtarzalne i inne. Także ja tutaj nie będę zakładała żadnej z tych blokad ekranu, natomiast polecam jakąś metodę blokady sobie ustawić i koniecznie zapisać w jakimś miejscu, jak ta blokada wygląda. W przypadku symbolu narysować sobie, w jaki sposób łączymy te kropeczki, a w przypadku kodu PIN albo hasła też zapisać, jak, ten, jak te hasła i PINy wyglądają i do czego one są przyporządkowane, czyli że do jakiego telefonu. Nasza pamięć może być zawodna i możemy niestety zapomnieć, jak to sobie ustaliliśmy kiedyś. Także polecam nad tym, nad tą kwestią bezpieczeństwa się zastanowić, ustalić jakiś PIN, żeby czuć się bezpiecznym. To już wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejny odcinek poradnika komputerowego seniora dotyczący obsługi telefonu systemem Android. Cześć!